Witajcie bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. W sumie może po takiej przerwie, której wy nie odczuliście, bo raczej odcinki będą na bieżąco na kanał trafiać. Jednakże w moim przypadku ta przerwa miała miejsce, ponieważ witam was po kilkunastodniowym, a jakże, urlopie spędzonym w Polsce. I dzisiaj pierwszy dzień po powrocie w pracy i chyba lepiej się tego zacząć nie dało. Z bardziej wysokiego C chyba się udać nie dało się tego zrobić, jak widzicie, ponieważ witam was z pokładu tego oto największego sprzętu w naszym gospodarstwie, który jest wam dobrze znany tym, którzy oglądają mnie, czyli Case Quadrac 580. Dokładnie tak. Kilka dni byłem na urlopie, dzisiaj wróciłem do Anglii. Miałem lot z Polski o godzinie 9:30, w tym momencie mamy godzinę 19:45, a ja już jestem w polu. Także nie ma żartów. Nie było mnie coś około 10 dni. Wróciłem do Polski w poprzednią sobotę. Nie tą, która była ostatnio, tylko jeszcze wcześniejszą. Dzisiaj mamy zaś wtorek, 7 maja. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale wydaje mi się, że na taki materiał warto czekać. Grana jest, jak widzicie, uprawa pod len. Uprawiamy właśnie pod len sobie elegancko case'em. Jak widzicie, warunki zróżnicowane, miejscami mokro, miejscami sucho. Jak to tutaj, ale pogoda już się poprawiła. Ja siedzę w tym ciągniku pierwszy raz po przerwie kilkumiesięcznej, więc też muszę troszeczkę wprawy nabrać. Zrobiłem tak naprawdę dwa przejazdy i od razu postanowiłem do was ponawijać. Też głównie dlatego, że mam dzisiaj do zrobienia tylko jeden kawałek. Wcześniej plan był inny, miałem robić dłużej, ale coś się zmieniło, że jednak za mokro. Gdzieś tam szef zmienił decyzję, ale mimo wszystko na początek to też fajnie. Jak widzicie, działam z Vaderstadem NZ-em, z tym samym, którym uprawiałem jakiś czas temu Claasem, z czego też materiał na kanale mieliście. Więc dzieje się grubo. Uprawiamy pod len. Moi drodzy, będzie tutaj siany len. Bardzo możliwe, że będzie siany już tutaj jutro. Są takie plany. Krzysiek gubi nawigację. Aha. Widzicie, to tak o. Wszystko jest... Wszystko na bieżąco, widzicie, jak to wygląda. GPS zamknąć. Cóżeż mi zgubili? Nic żeśmy nie zgubili. Dlaczego nam się... O, teraz nam się nawigacja załączyła. Właśnie.
Właśnie takie kulisy też są tutaj, gdyż, tak jak wam mówię, dopiero zaczynam z tym bydlakiem, dawno nim nie jeździłem. A uwierzcie mi, nie jest łatwo tym jeździć tak. Zwłaszcza kiedy człowiek jest przyzwyczajony do zwykłego ciągnika na kołach, ponieważ to bydle całkowicie inaczej się zachowuje, całkowicie inaczej się tym skręca. Trzeba być o wiele bardziej, że tak powiem, delikatnym w swoich ruchach. I ta nawigacja nie jest tak precyzyjna, jeśli chodzi o wjeżdżanie w ścieżki. Trzeba dobrze się wcelowywać w ścieżki. Jest to rozwiązane gorzej niż w JohnDeere i gorzej niż w Claasie. Tak jak wam mówiłem, w Claasie to fajnie rozwiązane jest, bo w te ścieżki się dobrze wcelowuje bez problemu, nawet jeśli ma się jakąś tam większą odległość od ścieżki, on się naprowadzi. A tutaj tym gadem trzeba naprawdę dobrze w tą ścieżkę się wstrzelić. Taki szczegół. Mam do ciechnięcia ten kawałek tutaj, nie wiem jak dużo on jest. No i tak w skrócie tak, tydzień mojej nieobecności, ale tu się zbyt dużo nie działo, troszeczkę deszcz padał, też wstrzymało pracę i głównie dzięki temu ja do Polski pojechałem, żeby troszeczkę czasu właśnie spędzić, odpoczynku zaznać, oczywiście psychicznego, bo fizycznie jakoś nie czuję się nazbyt wypoczęty, o ile można powiedzieć w ogóle, że wypoczęty jestem, bo jakoś tam się zbytnio nie wysypiałem ostatnio, a dzisiejsze wstanie wczesne na lot też się temu nie przysłużyło. Co ty mi tu piskasz? I tak, technika jest troszeczkę inna, jak widzicie. Najpierw robione są poprzeczki, a dopiero później wjeżdżamy w środek pola. Prędkość robocza około 12 na godzinę, tam Case sobie nic z tym nie robi. Bardzo niskie obroty, widzicie, 1400 obrotów. No ale z tym agregatem ja nie wiem, czy by sobie 215 bardzo powoli, ale możliwe, żeby sobie poradziła. To jakbyśmy mieli 250, to całkiem bez problemu by to było. Wcześniej jeździł z tym Claas, ale Claas się przepiął do Vaderstadta siewnika i będzie brał się za siewy, stąd też został zaczepiony Case. I Case chyba będzie na zmianę jeździł z tym i z tym głęboko uprawowym Kokierlenem, tak jak kurczę Tak jak to ostatnio było robione. Są miejscami wymoki, miejscami się kurzy, także nic nowego. Używamy włóki. Jak robiłem Claasem, włóki nie używałem, a tutaj działamy z włóką. Na poprzeczkach ją podnoszę, agregatu nie podnoszę na poprzeczkach. Jeśli włókę bym zostawił opuszczoną, to zaraz by się to zablokowywało, więc to z tego względu takie działanie. Poprzeczka zrobiona szeroko na 4 razy, żeby ułatwić zawracanie tym gadem. Powolutku sobie zawracamy, nie ma pośpiechu, a chcemy to robić jak najdokładniej. Nie mam okularów przeciwsłonecznych, a to tak pod słońce to trochę. O, teraz za pierwszym razem się udało strzelić. Mokrawo na poprzeczkach, jak widzicie. Z prędkością można by było szaleć, podejrzewam jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, ale to nie ma sensu. 12 to jest optymalne dla sprzętu. Tak to wygląda. Tutaj w tym miejscu jest bardzo dużo tych pól do uprawy. To już chyba raz było zrobione na większości, więc będziemy po prostu drugi raz uprawę prowadzić. Ale to zobaczymy. On jutro, Edyt, główny operator case'a, tutaj do niego wskoczy. Ja nie wiem, co będę robił, jeśli zaczniemy siać, to może będę się brał za wałowanie. O ile nie będzie zbyt mokro tak naprawdę, bo tutaj jest już widać, że jest wilgotno, jest spora wilgoć. No ale co, tym się będziemy martwili jutro, nie? Tutaj działamy na razie. Powiem wam, że ten ciągnik jest aż abstrakcyjnie, kurczę, zwrotny przy swoich rozmiarach, dzięki temu, że jest przegubowcem, bo wystarczy jeden delikatny, aksamitny ruch kierownicą i on się cały buja na lewo i na prawo. No tak jak mówiłem, z tym agregatem to on sobie to nic nie robi. Ale z racji, że Claas przygotowany już do siewu Vaderstadtem, to nie ma co kombinować i dlatego Case został zaprzęgnięty do uprawy.
On tutaj sobie poprzepisywał na czasowym wydatku hydrauliki opuszczanie i podnoszenie włóki. Ja już troszeczkę bardziej zgłębiam. Już prawie pół pola mam tak naprawdę za sobą. Z racji, że ta poprzeczka szeroko zostawiona, to też szybciej się schodzi, jak już się ogarnie poprzeczkę. Ogólnie ten tydzień, jeśli chodzi o pogodę, to fajne prognozy są. Jutro na przykład 20 stopni widziałem. Więc jeśli by tyle było, to fajnie ta ziemia będzie podsychała i będzie to można z powodzeniem obsiewać. Sobie w tą stronę jeszcze jeden przejazd ciachniemy. Tu w tym rogu jest mokro, jak poprzeczka jeszcze wcześniej była robiona, jeszcze jak z nim jeździłem, to siadał trochę, to może tam nie będziemy wjeżdżać. Robimy sobie tu w wrocie. Jak widzicie, zresztą już też wam wspominałem na pewno w poprzednich odcinkach, ten traktor klasycznego gazu nożnego nie posiada, wszystko jest w joysticku. A na przykład jakbyście chcieli zobaczyć taką nietypową recenzję takiej maszyny, to jak sobie wpiszecie w YouTube na kanale pana Krzysztofa Hołowczyca, naszego wspaniałego kierowcę rajdowego, kilka miesięcy temu, nie wiem jakim sposobem on miał właśnie taki traktor na testach i ujeżdżał. Nie wiem, czy to był mniejszy, czy większy model, ale bardzo podobny. W środku taki sam. Nie wiem, czy to czasem 600 nie była. Bo tutaj o mokro, więc to się nie będziemy w ogóle zapuszczać. Więc tak, polecam zobaczyć na kanale u pana Krzysztofa Hołowczyca tą recenzję, bo to troszeczkę z innej perspektywy on opowiada o tym jak o samochodach sportowych. Z fajnym humorem. Ogólnie jeśli ktoś motoryzacją jest zajawiony, to jego cały kanał polecam, bo gość, jeśli chodzi o motoryzację, to jest skarbonka wiedzy, a fajne auta testuje. Co najlepsze ostatnio, jak już w temacie samego Hołowczyca jesteśmy, to ostatnio wracając do Polski na lotnisku w Luton go spotkałem. Chciałem pionę zbić, ale niestety nie zdążyłem, gdyż najwyraźniej spieszył się na samolot. Gdzieś tam leciał, pewnie miał międzylądowanie w Londynie, to się często zdarza, gdzieś jakieś takie dalsze destynacje z Europy, z Polski. Często się lata właśnie do Luton chociażby, czy do Heathrow, żeby polecieć w jakieś bardziej oddalone Krańce, krańce świata. Więc powolutku tutaj cichniemy. Na słupu oczywiście trzeba uważać, żeby ludzi prądu nie pozbawić na jakiejś wiosce. No i z obrotów delikatnie go na 1400, 12 na godzinę i nic sobie nie robi. Spalanie ma 10 litrów na hektar, 80 litrów na godzinę. To dalej są tutaj okrutne liczby, ale nie, już teraz spada do 75 na godzinę. Nadal dużo, co? Ale robotę robi. Jakaś mrozenka tutaj jest, bo ten agregat podskakuje. No i ciachamy drugą połówkę. Tak jak w przypadku każdej maszyny, trzeba troszeczkę czasu spędzić, nabrać ogłady ze sprzętem i idzie wszystko sprawnie. Główkę do góry trochę. Czasami się przyblokowuje, trzeba podnieść i opuścić. Nie zakładam kamery na szybę, pamiętam jak w zeszłym roku takie coś robiłem, to się w ogóle nie dało nic wyłapać, jeśli chodzi o dźwięk, bo jest głośno w kabinie. Chociaż teraz aż tak głośno być nie powinno, bo nie robimy na pełnym zakresie obrotów. Bo w zeszłym roku jak robiłem właśnie z tym głęboko uprawowym agregatem, to wtedy gaz był do samego końca, o jak teraz. To już głośniej, nie? Ale to my tak szybko jeździć nie musimy i nie musimy pełnej mocy używać.
Obroty sobie delikatnie znowu w dół. Proszę bardzo, 1300. Mówię, to Claas bez problemu sobie radził, gdzie ten Claas ma ile? 450 koni chyba, nie? A tutaj macie już ich prawie 600. To też jest subtelna różnica. Dobra, tu sobie nawijkę strzelimy w tą stronę. Jeszcze ciachniemy. Tutaj taki garb został. Kurczę, w końcu w Anglii pogoda jest jakaś normalna. Widzicie, nawet w krótkich spodenkach dziś jestem pierwszy raz w tym roku. To jest ekran w pełni dotykowy, można sobie przekręcać, ustawiać jak nam pasuje. Wyżej, niżej. To jest chyba, ten ekran multimedialny jest chyba stosowany we wszystkich case'ach, tak mi się wydaje. W mniejszych czy większych modelach teraz produkowanych. Dwójka do dołu, dwunastka, troszeczkę wyższe obroty i śmigamy. Ja już ciacham ostatni przejazd na tym polu, jednocześnie ostatni przejazd dzisiaj, godzina 21:06. Jak na pierwszy dzień w pracy, to chyba nawet nie najgorsza godzina na zakończenie. Czyli jest jeszcze szansa na to, że się uda odespać. Zostawiam tutaj traktor na polu, zaraz go gdzieś tutaj zaparkuję. Wzdłuż żywopłotu, tego tutaj po lewej stronie. I będę się zawijał tam kawałek, muszę się przespacerować pod Land Rovera, gdyż stoi zaparkowany. Case'a się zamknie. Zdejmę antenę od nawigacji i to będzie na tyle. Fajnie tak o cały dzień jeszcze jakby się udało spędzić, chociaż to pewnie mnie czeka, bo tu coś przebąkiwują, może nie tyle cały dzień, a cała noc, żeby właśnie nocne zmiany uruchomić, a jak nocne zmiany, to wiadomo, że raczej ja. Ale to zobaczymy. Czas Raczył tutaj nauczyć, że na tym gospodarstwie, że się wszystkiego można spodziewać. Oho, to nam się teraz ciągnie za wółką. Tak, trzeba wółkę podnosić za każdym razem na poprzeczce. Tam gdzie już było robione, gdzieś już jest pulchno w tym miejscu. I takie rzeczy się dzieją. Fajne to oświetlenie ma oczywiście 360 w LEDzie. Fajna barwa światła. No i dobra, gdzieś tutaj będziemy sobie parkować. Żeby ziomek daleko rano nie miał długiego spaceru. Chociaż daleko stanę, to w sumie taki spacer z rana nie zaszkodzi, orzeźwiający. O, tutaj jeszcze kawałeczek. O, coś takiego. Dalej jechać nie ma co. Z obrotów zrzucamy. Kierownicą odbijamy. I odcinek zakończamy. Fajnie było do Was wrócić po powrocie kilkudniowym. No już coś się udało nagrać pierwszego dnia, jak tam z pamięcią stoimy. 35 minut zapisu to jeszcze na jutro będzie. A więc tak. Dziękuję za dzisiejszy dzień. Krótki, ale fajny. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I zobaczymy, co przyniesie jutro tak naprawdę. Może to będzie jeden odcinek, może będą dwa. Czas pokaże. Takim oto ostatnim widokiem z pozycji operatora tegoż pięknego ciągnika. Żegnam się z Wami i do zobaczenia.